Strażacy ochotnicy z jednostek gminy Wejherowo sprawdzili swoje zdolności podczas gminnych zawodów OSP, które odbyły się w sobotę na boisku w Górze. Takiego wydarzenia w gminie Wejherowo nie było już od kilku lat. Tamtejsi strażacy ochotnicy mieli okazję rywalizować ze sobą podczas zawodów sportowo-pożarniczych.
Gminne zawody strażackie, w którym biorą udział zawodnicy i strażacy z gminy Wejherowo. W tym roku odbywają się w Górze i jest to wydarzenie szczególne, bo mieliśmy w tych zawodach gminnych trzyletnią przerwę. W końcu udało się wspólnie ze wszystkimi jednostkami OSP dojść do jakiegoś porozumienia i postanowiliśmy, że wracamy do tej naszej tradycji.
Po przerwie trzyletniej z powodu tam było COVID-a i z powodu zmiany prezesa nie mogliśmy wykonać tych zawodów, ale dzisiaj udało się je zorganizować gminne zawody sportowo-pożarnicze jednostek OSP, gdzie jednostki uczestniczą z Nowego Dworu Wejherowskiego, ze Zbychowa, z Gniewowa, z Kniewa, z Góry Pomorskiej, gdzie są tutaj gospodarzami, bo tutaj u nich w Górze zostały one zorganizowane.
Przy mikrofonie dla wszystkich uczestników i zawodników. Pogoda jest jaka jest, ale jest ślisko, także uważajcie w czasie wykonywanej konkurencji, żeby nie było obrażeń, złamań i skręceń. Zawsze z głową realizować ćwiczenia. Darek, tabaka!
No i z Orla jeszcze jest ten, są MDP jednostki, są seniorów, no i mamy dwie kobiece drużyny pożarnicze, gdzie będą też rywalizować.
Dobra, już jest.
Rywalizacji więc nie brakowało, a tego typu zawody są zawsze źródłem wielu sportowych emocji, w których każdy do końca walczy o jak najlepszy wynik.
Atrakcyjne nagrody, które również mają zmobilizować do tego, aby pokazać, że straż jest czymś fajnym, aby zachęcić młodzież do zapisywania się, do uczestnictwa w życiu, no bo straż jest takim stowarzyszeniem, który jednoczy w każdym sołectwie mieszkańców, aktywnie angażuje się w życie społeczne, więc jeżeli strażacy wychodzą z ideą tego, że chcieliby się sprawdzić, zorganizować takie zawody, no my nie możemy im w tym przeszkadzać, dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj.
Czyli na boisku w Górze, gdzie przede wszystkim udało się po prostu stworzyć prawdziwe sportowe święto dla ochotników.
To jest to, żeby się spotkać, żeby sobie poćwiczyć tutaj, żeby się zintegrować. To jest taka bardziej zabawa między nami, jednostkami, żeby się chociaż raz w roku można było spotkać. MDP będzie brało udział w ćwiczeniu bojowym, gdzie tutaj jest pokazany tor i będzie uczestniczyć w musztra będzie, a seniorzy i kobiety będą miały sztafetę pożarniczą plus bojówkę.
Czyli wszystko to, co w przyszłości może przydać się podczas akcji gaśniczych, oby tylko jak najrzadziej.